Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak będę malować. Na takich o kartkach specjalnych do farby. No farbą będę malować. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Bo ja na to tracę tyle czasu. Albo po prostu zrobię ładny obrazek. I tyle. Uff, trochę tu jest bałagan, bo zrobiliśmy... Niedawno się ten tutaj wprowadziłam. Ale przepraszam, że bałagan. I będę ten robić malowanie. Lecz zanim przejdziemy do tego, musicie zostawić suba i lajka. I musicie to oglądać. Wszystkie moje filmy. No nie musicie, tylko możecie. I bardzo was proszę, żebyście oglądali. Zostawcie najpierw lajka, potem subskrypcję. Ja mam bardzo super filmy. I zanim, i jak wbijecie próg tych lajków i subskrypcji, to to nagram Robloxa. Musi być subskrypcji dwadzieścia, chociaż trzy, dwadzieścia, trzydzieści, a lajków dwadzieścia, trzynaście tysięcy lajków. I nagram wam Robloxa z moją koleżanką e, Mają. Tak, tak, wiecie jaką. Od Milana Mają. Mm, to jest moja kuzynka. Może mnie nie wspominała na filmikach, ale to jest moja kuzynka. Ze Szwe- Ona przyjedzie za niedługo do mnie do Szwajcarii, albo ja do niej do Polski. No i będziemy nagrywać. I Milan, i Włamywacz. Nagramy filmik albo Roblox, albo to i to. Więc zostawcie próg lajków. Więc zaczynamy. Jak zostawiliście lajka, to wam tutaj o pokażę, że taki o dostałam. Super jasne. O, i pokażę wam, co ja mam jeszcze w tym. O, takie stitchowe, takie. Mhm. Dużo pomadek. O, właśnie, może sobie usta wziąć nawilżyć. Mhm.
Mhm. Mhm. Super. Już? Mm. I ostatnio dostałam prezenty na urodziny. Miałam urodziny, tak. dziewiętnastego, ale impreza była w sobotę, więc nie miałam czasu do was nagrywać. Ale zacznę. Na przykład jeden, jeden z prezentów to były ten. O właśnie. Tasiemki, pomadka, spinki, gumki. Mam jedną na sobie. Mm, no dużo rzeczy, podostawałam flamastry, takie różne rzeczy i to płótno, którym będę dziś malować. No może nie farbami, ale czymś innym. Oj! Zasłoniłam was na chwilę, bo mi coś uciekło. Oj. Już. Zaczynamy. Pokażę wam, co będę robić i wrócę za jakiś moment, gdy już skończę to robić. Mhm. Nie to. O, tutaj będzie. O, tu mam właśnie takie o przybitki. Więc wrócę do was, jak to zrobię. Pa, do później. No nie do później, do zaraz. O! No co, wróciłam już. U, i zaraz wam pokażę moje zwierzątko. Schowało się troszkę. O, tutaj jest, widzicie? To jest takie zeszły, no takie zwierzątko moje, można tak powiedzieć. No chodź, malutki, malutki, no weź. No weź, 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 weź. No weź, mały. O, już. To jest właśnie, oj, moje zwierzątko, nie wiem, czy dobrze widać. Chyba git. No, to jest taki maluszek, słodziutki jest. I mięciusi. No tak. I się przyczepia ciągle do mnie. Tak. No malutkie. Mnie na oczy. Oj. Jako troszkę głasko. Głasko. Głasku, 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 głasku. Schowam go już. No, weź mi zejdź z palca. Oj, oj. Dobra. Już wam pokazuję. Ja. O, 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 o.
Na razie tyle zrobiłam. Zaraz wam pokażę tak normalnie, bo ja skończę. Teraz będę naklejać naklejki. Najlepszy sezonik dnia. Tylko teraz myślę, czy użyć moją legendarną, najlepszą naklejkę Wielkiego Stitcha, czy nie. Właśnie teraz to jest problem. Bo ja zamierzam z nim zrobić piękny obraz. Jednak zrobię z nim obraz. Nie będę go wykorzystywać. U, a pokazać wam mój pamiętnik. No dobra, pokażę, nie będę taka. To jest mój pamiętnik. Tutaj mam taki o, stitchowy i najładniejszy. Nie, to nie tu, nie tu. Nie tu. Nie tu. O, tu, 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 tu. To jest kolejny z moimi odciskami ust. Idealny, holograficzna naklejka. Dobra, teraz będziemy naklejać naklejki. Ciężko się odkleja właśnie. I w tym tkwi o, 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 problem. No nie. No weź. Uff. Mam taką... O, nakleję tu. To jest telefon chyba. U, teraz tego. Chcę na jak najwięcej Stitchów. Tu. I Angelów. Tutaj Stitch. Mm, to jest tylko dla, ni, dla nikogo więcej. Bo jakby to było dla taty, no to ja bym go ten, no to ja bym mu nic nie pokazywała. Ale to nie dla niego. Hmm. Bo nie wiem, czy on ma dziś urodziny. Możliwe, że ma. Powinnam mu zrobić chyba prezent, jak ma, ale... Ale nie wiem, czy ma, czy nie ma, więc... Muszę się upewnić. Bo ma też brata bliźniaka. I tam się teraz martwię, czy on ma urodziny w ogóle, tata mój, czy nie ma. Właśnie w tym tkwi problem. Nie. Odczep się, odczep, odczep, odczep. Nie. Nie, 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 nie.
Ciup, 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 ciup. O, u, przynajmniej się trzy odkleiły, a nie jedna. Um, teraz tego o, pięknego pan. Jak wygląda jak bananek troszkę. Ach. Wrócę do was może zaraz, gdy skończę. O! Już wróciłam. Pokażę wam, jak to wygląda. On... Maluszku. Brakuje mu powietrza. Muszę go dać na dół. Uwolnić. A jednak żyje. Tylko trochę wyszedł. No i o. I idzie malutki. Już jest na dworze. Już do was wracam. Pokażę wam, jak to wygląda na razie. O tak. Stitch to Stitch. I musi być Stitch. To jest takie słodkie! Jakie to śliczne. Mhm. Aha. Czas na tasiemki. Tylko to, z którą nie mogę się zdecydować. Ale to. Tu zawsze używam, to tu też teraz użyję. A tu się zaczyna. Mm. Oj. Muszę najpierw odczepić kartkę, żeby to jakiśkolwiek miało sens. Kolwiek. O, jutro mam pływanie. Na szczęście szkoda, że nie mogę brać ani telefonu, ani tableta do szkoły. No mogę, ale nie mogę używać. Bo bym nagrała, ale trudno się mówi. Może kiedy indziej wam nagrom moje pływanie. Mm. O, już oderwałam. Teraz idziemy do. Up. Nie. Nie oderwałam.
Nine. O tak, o. Teraz. O. Zaraz do was wrócę. Bo mi jest lepiej skupić się, jak nikt nie patrzy. No to nara. Jeszcze raz. Chcę zrobić takie przecięcie. Nara. Puh. Już wróciłam. Niestety skończyła mi się taśma, ale jest, już jest gotowa. Uj. No, widzicie? Jakie ładne. Robię i pokażę wam, które robiłam niedawno, przedwczoraj. Mm, tutaj jest jedno i drugie. O. O, o, to jest pierwsze czy drugie? To robiłam. Drugie. Pierwsze. To jest pierwsze, które ja robiłam. Niedawno. Tyle tych naklejek było jeszcze. Tutaj dałam Angel, go różową, holograficzną. No może nie holograficzną, lecz no taką błyszczącą. Tutaj jest takie o śliczne. Hmm. No i to jeszcze robiłam. A, co by tu mówić? Tyle fajnych rzeczy dostałam. Mam mgiełkę jeszcze z Polski. Z Sinsaya. U nas w Polsce jest tylko Zara. Z takich chyba typu polskich sklepów. To są w Polsce i ten. I jeszcze ten, o! I jest jeszcze Lidl. Mm, troszkę trzeba tutaj tak posprejować. Ładnie pachnie ona w Stitchu. Brokatowy był troszkę. O, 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 o. Wszystko ma ładnie pachnieć, więc sprayuję. Mm. I jeszcze to. Mm, I teraz to. O, już. Teraz to. No już. Wszystko skończone. Oj, pokażę wam, jaki breloczek dostałam. No, jaki no jest bardzo piękny. I jak chcecie, żebym wam nagrała Robloxa, to zostawiajcie lajki i subskrypcje. To pomoże mi w moim rozwoju kanału. I przestanę nagrywać na tablecie.
Na tablecie też umiem nagrać na Roblox. Prawie. Mam jeszcze w razie czego na telefonie Roblox. Więc jak mi się nie uda nagrać na tablecie, to nagram... No, łączę grę na, na telefonie i nagram na tablecie. No, gdybym miała komputer, bym się rozwijała, gdybyście zostawiali lajki, subskrypcje, byście mnie oglądali i polećcie mnie swoim najbliższym. Proszę. To jest dla mnie ważne. To bym miała GoPro, kamerę i bym mogła nagrywać więcej lepszego kontentu. Ech,